Dzień dobry. Ale dzisiaj nie będziemy rozmawiać o jednym piwie. Dzisiaj będziemy rozmawiać o wielu piwach. To jest kalendarz adwentowy, która moja szanowna małżonka przytargała na swoich barkach prosto z Niemiec. Jak w każdym kalendarzu adwentowym, dwadzieścia cztery okienka tu, tutaj są. I tak, był jeden pszeniczniak, były dwa koźlaki, e, dwa pilsy w stylu niemieckim, e, jedna I P A i jedno piwo świąteczne. Czyli taki ciemny lager z przyprawami, takie książęce łagodne z przyprawami. To daje osiem piw. Czyli szesnaście piw zostało, dobrze liczę? szesnaście? szesnaście piw zostało, e, które były jasnymi lagerami. Zwykłymi, jasnymi, tyskimi, lechami, żubrami, żywcami i co tam jeszcze? B. E, no i nic dziwnego, że kraft w Niemczech się tak kiepsko ma. Jak w każdym możliwym sklepie idziecie do sklepu i macie do wyboru inne piwa z tego samego działu, jasne, pełne. Niektóre miały większą goryczkę, mniejszą goryczkę, niektóre miały odrobinę inny zasyp, czyli troszeczkę dodane słodu pszenicznego do słodu jęczmiennego, troszeczkę inne chmielenie było. Fajnie. I takiegoż wyboru nam wszystkim życzę. Wszystkiego dobrego, dużo zdrowia, dużo radości, a od czasu do czasu niech wam będzie piwnie wasze zdrowie.